Cześć, witam Was. Dziś sobota. Jestem. Dziś coś specjalnego w odcinku. A mianowicie, siedzicie w domu, nikt nie wychodzi, chyba że do sklepu. Poświęcacie czas na gotowanie. Niektórzy z Was nie lubią gotować, albo po prostu nie potrafią. Jest na to jedno rozwiązanie. Catering dietetyczny. Pewnie ktoś już z Was próbował, może i nie. Dla mnie to jest pierwszy raz. Dzisiaj w odcinku zajmiemy się cateringiem dietetycznym. Oczywiście w wersji wegańskiej. Mam tutaj przy sobie taką paczuszkę, którą rano dostałem. Później przejdziemy, co się w niej znajdowało. A więc catering dietetyczny staje się coraz bardziej popularny. Mamy do wyboru różnego rodzaju opcje. Od mięsnych, wiadomo, jak większość ludzi je mięso. Poprzez różnego rodzaju odchudzające, wegańskie wersje, wegetariańskie. Ja akurat trafiłem na Maczfit i okazało się, że jest wersja wegańska, bo nie w każdym jest, ale tu akurat było. I porozmawiajmy teraz, jak wygląda cały proces zamawiania. To wchodzimy oczywiście na stronę, wybieramy dzień, w którym chcemy otrzymać zamówienie. Na większości portali, stron mamy rozpiskę menu, jakie będzie w konkretnych dniach tygodnia. Wtedy możemy zadecydować, czy chcemy na jeden dzień, na kilka dni, na tydzień. Ja wziąłem akurat na jeden dzień, no bo chciałem po prostu zobaczyć, jak to wszystko smakuje. Następnie wybieramy adres, podajemy numer telefonu i wybieramy czas dostawy. W tym przypadku można było wybrać kilka opcji, od godziny 6 do 10. Ja wybrałem godzinę 8, no ale o 7:30 moja paczuszka już była pod drzwiami. Tak samo przy zamawianiu możemy zadecydować, czy chcemy dostać sztućce, czy mamy sztućce. To też bardzo fajna opcja. W dzisiejszym odcinku przeanalizujemy każde danie po kolei. Oczywiście 5 dań, śniadanie, drugie śniadanie, obiad, podwieczorek i kolacja. W moim przypadku wszystko w wersji wegańskiej. I tak, dla informacji oczywiście można wybrać kalorykę, jaką chcemy. Ja wybrałem 1500 kalorii. Dużo, mało okaże się w dalszej części. Zapraszam do oglądania. Czas rozpakować i przekonać się, co mamy w środku.
Czas zacząć od śniadania. Mamy przed sobą kaszę jęczmienną na mleku migdałowym z figą. A więc tak wygląda drugie śniadanie. Mamy tutaj sałatkę z melonem, serem wegańskim, soją, ogórkiem, jagodami goi i sos musztardowy. No wygląda fajnie, zobaczymy, jak to będzie smakować. Więcej w podsumowaniu. Przyszła pora na obiadek. Coś tam koreańskie z ryżem. Wygląda fajnie, ale okaże się, jak będzie smakować. I przyszedł czas na podwieczorek. No wygląda pysznie. Wegańska szarlotka. To na pewno będzie pyszne. Ale przekonajmy się. Przyszedł czas na kolację. Wegańskie pancake'i z pastą z groszku i tofu i z prażonym słonecznikiem. Zobaczyliście już wszystkie posiłki, więc podsumujmy to. Śniadanie bardzo dobre. Kasza jak kasza, ale dodatek tej figi zrobił robotę. Było bardzo smaczne. I tak naprawdę to miało około 260 kalorii, ale można było się bardzo najeść. Na drugie śniadanie była sałatka, bardzo dobra, ser wegański, o, prawie jak feta, prawie, ale mogło być lepiej. Obiad, koreańskie danie, nie wypowiem nazwy, żeby się nie pomylić, bardzo dobre. Konsystencją przypominało trochę, jakby to była ryba, no ale oczywiście to nie była ryba. Ale w smaku, no takie orientalne bardziej. Kto co lubi, wiadomo. I oczywiście przejdźmy teraz do hitu. Hitem oczywiście było ciasto. Szarlotka wegańska. Ten smak, musicie go poznać, jest po prostu zniewalający.
I kolacja. Kolacja to były pancake'i wegańskie z pastą z groszku, tofu i prażonego słonecznika. Bardzo dobre, fajne na zakończenie dnia, ale szarlotki oczywiście nic nie przebije. I teraz, czy pula kalorii na przykład dla mnie te 1500 była wystarczająca? Była, bo na przykład gdy już zjadłem trzeci posiłek, czyli byłem po obiedzie i zbliżał się podwieczorek, no to tak głodny zbytnio nie byłem, no ale trzeba było zjeść, bo przecież nie może się zmarnować. Teraz wy podzielcie się swoimi spostrzeżeniami na ten temat, dajcie znać w komentarzach, czy korzystaliście z cateringu dietetycznego, czy nie. Odwiedźcie mojego Instagrama pablo.k21, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. Lajkujcie, udostępniajcie. I takie jeszcze jedno spostrzeżenie. Catering dietetyczny w postaci wegańskiej ma zupełnie inny smak, można czegoś innego doznać niż to, co na przykład sami sobie w domu zrobimy wegańskiego. Bo żeby coś przyrządzić, coś bardziej skomplikowanego, wiadomo, potrzeba więcej składników. A im więcej składników, tym większe zapasy trzeba zrobić przed. Natomiast tutaj dostajemy porcję konkretną w jeden dzień. I każdy jakby posiłek składa się z innych doznań smakowych. A w domu jak zrobimy zapasy, musimy na przykład ten sam posiłek jeść kilka razy, to znaczy kilka dni, więc już wpada w nas taka monotonia. A tu jest właśnie inaczej. Więc polecam. Zdrowiej, z otwartym umysłem. Cześć!